Witam w kolejnym odcinku na moim kanale z cyklu Autokrytyk motoryzacyjnie. Dzisiaj taki krótki odcinek Fiat Bravo drugiej generacji. Jaki silnik wybrać? Tutaj silników benzynowych mamy spory wybór, od, począwszy od silników jeden cztery, wolno ssące jeden cztery T-Jet, jeden cztery Multi-Air oraz tutaj w różnych wariantach mocy. Z tych silników benzynowych powiem szczerze, że do instalacji gazowej się nadają, aczkolwiek silnik jeden cztery, ten wolno ssący dziewięćdziesiąt pięć koni czy dziewięćdziesiąt, tutaj bym powiedział, że trzeba zwrócić uwagę na spalanie oleju w tym silniku. E, przy instalacji gazowej też e, uszkodzenia głowicy. Raczej bym polecał silnik jeden cztery T-Jet, jeden cztery Multi-Air raczej e, bym odradzał ze względu właśnie na ten moduł Multi-Air, który jeżeli jest po wymianie, to jak najbardziej można kupić takie auto, ale tutaj e, warto to dokładnie zdiagnozować. Co do diesli jeden sześć Multijet, wszystkie silniki diesla właściwie są w miarę ok, aczkolwiek w dieslu pamiętajmy jeden sześć, jeden dziewięć, dwa zero Multijet, że tutaj te silniki mają, mogą mieć spore przebiegi, wtryskiwacze, koło dwumasowe, filtr cząstek stałych. To wszystko będzie podwyższać nam koszty obsługi serwisu, także ja raczej bym polecał silniki benzynowe w Fiacie Bravo. Także to było na tyle w takim krótkim odcinku. Pozdrawiam, do usłyszenia następnego odcinka.